Cześć, witam na mojej stronie, nazywam się Michał. Krótki filmik, który przygotowałem dla Was pod tytułem 7 najczęstszych błędów we wnioskach aplikacyjnych. Mam nadzieję, że na coś Wam się przyda. To jest taki poradnik praktyka. Dzięki za wejście na moją stronę www.stypendianaukowe.pl. Skoro jesteś na tej stronie, to prawdopodobnie podejrzewam, masz problem. Chciałbyś wyjechać na stypendium zagraniczne, chciałbyś zdobyć stypendium naukowe i nie bardzo wiesz, jak zacząć. Dział współpracy z zagranicą nie oferuje wsparcia. Twój promotor nie pomaga. Znam to. Też przechodziłem to samo. Dokładnie to samo. Kiedy przyszedłem na studia, od razu wiedziałem, że moim marzeniem jest wyjazd na dobre, ciekawe stypendium zagraniczne. I na jednym z pierwszych lat poszedłem sobie do działu współpracy z zagranicą w nadziei, że tam otrzymam wszystkie informacje. No, stało się zupełnie inaczej. Panie były bardzo miłe, ale dały mi tylko kilka formularzy, kilka ulotek z uczelni, gdzie mogłem się ich zdaniem ubiegać o takie stypendium. Na moim etapie nie była to żadna pomoc, bo kompletnie nie wiedziałem, jak mam się do tego zabrać. Zatem jesteś w bardzo podobnej sytuacji, jak ja byłem kilka lat temu. Szukasz kogoś, kto ma doświadczenie, wie, jak to się robi, potrafi i chce pomóc. To jest ważne. Dobrze trafiłeś. Kilka słów o mnie, żebyś wiedział, z kim masz do czynienia. Udało mi się wyjechać na studia dopiero na 5. roku. I to właściwie zupełnie przypadkowo. Dostałem stypendium w Marburgu, dostałem stypendium w Grazu i Wiedniu. Potem chciałem to powtórzyć, ale 2 lata porażek i rozczarowań. Aż w końcu odkryłem, wypracowałem sobie formułę, schemat. Od tego czasu jestem właściwie cały czas na jakimś stypendium. Jedno się kończy, następne zaczyna. Zwiedziłem sporą część Europy i nie wydałem na to ani jednej złotówki z własnych pieniędzy. Miałem okazję poznać najlepszych fachowców w mojej dziedzinie na świecie, uczestniczyć w ich seminariach, no i zakosztować troszkę komfortu życia naukowca na zachodzie. To bardzo fajna rzecz. Piękna przygoda. To uniwersytety, na których miałem okazję się pojawić w Grazu, w Wiedniu, to Wiedeń, w Pasawie, w Marburgu, byłem też w Bonn, byłem w wielu, wielu innych miejscach, w Wolfenbüttel. Fajne jest to, że oczywiście te wyprawy to nie tylko nauka i ciężka praca, ale przede wszystkim zwiedzanie, poznawanie ludzi i świata.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. 7 najważniejszych błędów najczęściej stosowanych. To jest podsumowanie trochę moich własnych doświadczeń, a trochę rozmów z przyjaciółmi z fundacji czy profesorami, którzy oceniają takie wnioski. Więc jest to wiedza bardzo praktyczna, bardzo konkretna. Mam nadzieję, że przyda Ci się, kiedy będziesz myślał czy starał się zdobyć kolejne stypendium, kiedy będziesz wypełniał wniosek. Na pewno powinieneś wziąć pod uwagę te elementy. Błąd numer 1, właściwie jeden z najważniejszych, tak? To jest kiepski pomysł badawczy. Jeśli Twoje stypendium ma być przeznaczone na kiepski pomysł badawczy, to właściwie nie ma szans, żeby coś z tym zrobić. Na pewno nie dostaniesz stypendium. Jak znaleźć dobry pomysł badawczy, to jest inne pytanie. O tym kiedyś też osobno powiem. Na razie skupmy się na błędach. Błąd numer 2. Banalne błędy. To budzi zdziwienie bardzo często osób, które przyjmują wnioski. Jak wiele niestety całkiem niezłych projektów odpada z powodu braku podpisu, braku pieczątki, braku załącznika, błędów ortograficznych czy językowych. No to tutaj wnioski oczywiście nie odpadają z tych powodów, ale robią bardzo negatywne wrażenie i bardzo pomniejszają szanse na pozytywne rozpatrzenie takiego wniosku. Błąd numer 3. Brak koncentracji na metodologii. To jest też osobna kwestia, którą należałoby dłużej omówić. Ja tutaj tylko sygnalizuję, że metodologia to jest jedna z najważniejszych elementów takiego dobrze napisanego wniosku. Niejasne cele badawcze, niejasna koncepcja, niezbyt przejrzyście to wszystko sformułowane powoduje, że osoba oceniająca ma wrażenie, że to chyba jeszcze nie jest czas na przyznanie dobrego stypendium. No i jest katastrofa. Błąd numer 4. Źle przygotowana literatura do wniosku. To jest ważny sygnał, czy osoba, która stara się o stypendium, dobrze zna temat. Jeśli na tej literaturze brakuje pewnych podstawowych prac, no to jest to jasny sygnał, że taka osoba nie bardzo ma pojęcia o tym, czym chce się zajmować i jeszcze nie jest gotowa, niestety. Błąd numer 5. Źle uzasadniona konieczność wyjazdu. W każdym wniosku trzeba oczywiście uzasadnić bardzo gruntownie, dlaczego taki wyjazd jest konieczny. No i jasne, że nie wystarczy napisać, że marzysz o wyjeździe i przygodzie, prawda? Chociaż pewnie jest to w dużej części prawda. To nie wystarczy. To uzasadnienie musi być też zrobione bardzo solidnie. Błąd numer 6.
Źle napisana opinia promotora bądź opiekuna z Polski. Ta opinia jest bardzo, bardzo ważna, jeśli ona zostanie źle napisana i nawet nie ze złej woli, tylko z tego, że po prostu profesor może nie mieć doświadczenia w pisaniu takich opinii, bądź ty możesz nie dostarczyć mu wszystkich informacji, które są z twojego punktu widzenia bardzo ważne, a dla niego mogą nie być wcale takie oczywiste, żeby znalazły się w tej opinii. Druga strona tego samego błędu to jest niewłaściwie sformułowane zaproszenie z zagranicy. Tutaj również kontakt z tym profesorem zapraszającym powinien się odbyć według pewnego schematu i to bardzo ułatwia potem współpracę. I błąd ostatni, siódmy, to jest pominięcie specyfiki fundacji. Pamiętaj, że starasz się o pieniądze, czasami państwowe, z takich państwowych funduszy, ale czasami są to fundacje prywatne i one mają swoje cele, one mają swoje założenia. Jeśli pominiesz tą specyfikę, to nawet doskonały wniosek może nie zostać finansowany, ponieważ on nie będzie się wpisywał w cele statutowe tej fundacji. Więc wzięcie pod uwagę tego, kogo prosisz o pieniądze, są również bardzo, bardzo ważne. Z drugiej strony, jeśli znasz specyfikę fundacji, to twój wniosek może doskonale wpisywać się w ich statut, w ich cele statutowe. I wtedy nawet wniosek, który może nie jest doskonały, który można byłoby ulepszyć, może zostać sfinansowany, dlatego że pasuje doskonale do profilu. To tyle na początek. Mam nadzieję, że to zainteresowało Ciebie. Zapraszam bardzo do wpisania się na moją listę. Tutaj możliwość po prawej stronie. Wpisz tam tylko swoje imię, swój adres mailowy i prześlę Ci kolejny filmik. A od czasu do czasu będę przesyłał następne. Kolejny filmik będzie dość kontrowersyjny. Zatytułowałem go w ten sposób. Dlaczego twój profesor może nie chcieć, abyś dostał solidne stypendium za granicą? To jest element, nad którym się zastanawiałem bardzo długo, czy go umieścić, czy nie, ale wydaje mi się on bardzo, bardzo ważny. Otóż zmieniły się reguły. Kiedyś to profesor był twoim największym sprzymierzeńcem i na niego mogłeś liczyć. Dzisiaj często tak nie jest. Niestety. Ma na to wpływ bardzo wiele elementów. Ja nie chcę teraz omawiać ich wszystkich, ale w tym krótkim filmiku kilka z nich podaję. Zmieniły się reguły. Dzisiaj profesorowie mają dużo mniej czasu, są mniej zainteresowani w tym, żeby promować swoich wychowanków, zwłaszcza jeśli chodzi o stypendia zagraniczne, więc weź to pod uwagę. A kolejny z elementów jest też taki, że po prostu kiedyś, jak byłeś na bardzo dobrym uniwersytecie i miałeś szansę dostać się na seminarium do wspaniałego profesora, no to świetnie. Tylko że mogłeś nie mieć takiej szansy, albo jesteś osobą, która studiuje na mniej prestiżowym ośrodku, a też marzy o stypendium. I paradoksalnie takim osobom może być nawet dużo łatwiej. Bo to też trzeba by omówić pokrótce, ale konkurencja jest dużo mniejsza. Czasami konkurencja jest dużo mniejsza. Ja swoje pierwsze stypendium dostałem właśnie w ten sposób, że właśnie nie było chętnych. I pomyślałem sobie, dobra, no to ja pojadę. Także nie załamuj się, bądź otwarty, odważ się marzyć i wpisz się na moją listę, zapraszam. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.